Ya, Ona y Eva. Como detienes un remolino? Y esquivas cada trampa del destino. Como conviertes en luz las pesadillas? Y pones a tus miedos de rodillas. ¿Cómo es que vuelas a un contracorriente? gente! Mi amor te sigue. pelos como el sonido! Es que te sueño que creí, pero. Skończ i przynajmniej odnieś talerz. Ja już biegnę po plecach. Kevin, pośpiesz się. Zostaw, matka sprzątnie. Szybko, nie będę na ciebie czekał. Nie myśl, że zapomniałem o wczorajszym. A ty dokąd? Musimy pogadać. Powiedział ci dokąd chodzi z kolesiami? Pytałam, ale nie chciał mówić. Rozumiesz, że to z twojej winy? Dlaczego z mojej? Zajmuję się nimi codziennie. Jeśli chcesz nosić klapki na oczach, twoja sprawa. Ostrzegam tylko, że on schodzi na złą drogę. Przestań. A wszystko przez to, że nie dbasz o dzieci. Musisz podjąć decyzję. Jaką? Czy go ukarać? Nie. Nie chodzi o Kevina, tylko o ciebie. Poświęć się dzieciom i odejdź z grupą Imperium. Onesimo, jesteś na parkingu? Dobrze. Wdowa właśnie wychodzi. Jedź za nią i informuj mnie, co robi. Nie, masz ją tylko śledzić. Proszę. Chciałem zapytać. Coś się stało? Nic. Chodziło panu o raport? Nie. Co się dzieje? Nic, naprawdę. Ufa mi pani? Tak. Więc proszę powiedzieć. Od czego są przyjaciele? Wczoraj popłóciłam się z ojcem. O Lalita. Nie pozwalam mi go zabrać. Tu no echar... Lalita ma mieszkać z obcymi dla Twojego kaprysu? Mówisz tak tylko, żebym nie odeszła. Taka jesteś pewna? Jest całym Twoim życiem i nie zrobiłbyś mu czegoś takiego. To, co dla kogoś dobre, wcale nie musi być łatwe i przyjemne. Co sugerujesz? Jeśli Lalito trafi do ochronki albo rodziny zastępczej, nikt z tego powodu nie umrze. Chyba nie mówisz poważnie. Dla dobra wnuka zrobię wszystko. Jeśli trochę popłaczę, trudno. Jestem gotów na wszystko, byle tylko został ze mną. Wiesz już, gdzie przez ciebie wyląduję. Zdecyduj się. Odchodzisz? Czy zostajesz? Ojciec narzucił swoją wolę i Lali to zostało u niego. Nie upierałam się bardziej, bo tata miał już atak serca, za który czuję się winna. Rozumiem, ma pani słuszność. Jeśli szuka pani prawnika, mogę polecić swojego. W razie czego poproszę? Gdyby pani czegokolwiek potrzebowała, proszę się nie wahać. Z chęcią pomogę pani pokonać te trudności. A wie pani dlaczego? Bo wiem, jak kocha pani synka. Przeszkadzam? Nie skarbie. Właśnie pocieszałem panią. A, si? Serio? Nie chcę być niedyskretny. Proszę wybaczyć. Pani ma problem i polecam jej mojego prawnika. Kłopoty z prawem? Niezupełnie. To trochę bardziej skomplikowane. Naszym obowiązkiem jest pomagać pracownikom. Prawda? Jaki wielki dom, to tutaj? Pewnie nie widzisz? Dom starców. Serwusik, dobry człowieku. My do pana Maximiliana Montesa. Chciałam ci zrobić scenę zazdrości. Twoje szczęście, że się powstrzymałam. Czy szef nie może wesprzeć pracownicy w potrzebie? O to, to jest, Powiedz mi otwarcie: czy ona cię interesuje? Nie obrażaj mnie. Małżeństwo to dla mnie świętość. Przysięgałem ci wierność i dotrzymam słowa. Ale ten widok dał mi do myślenia. Powiem wprost: Pani Moreno budzi we mnie miłość synowską, bo życie tej nieszczęsnej kobiety to padł łez. Naprawdę? Powinnaś jej współczuć, zamiast ją atakować. Osoba odpowiedzialna za tak ważny projekt nie może mieć depresji. Mówisz szczerze? Nie ma nic więcej? Pewnie, że nie ma. Uważasz mnie za rozwiązłego potwora? A co znaczy ten słodki liścik, który ci przysłała? Grzebiesz w moich rzeczach? Nie zmieniaj tematu. Co to ma znaczyć? To tylko podziękowanie. Coś Ci powiem. Pomagam pani Moreno wyłącznie ze względu na jej dziecko. Daruj sobie. Ten mały jest mi jak syn, którego my nigdy nie będziemy mieli. Dlatego jesteś z nią tak blisko? Tak. Wiesz jak pragnąłem dziecka. Niczego ci nie zarzucam, ale wiesz jak cierpię, że nie będę ojcem. Wybacz kochanie. Montes jest za młody, żeby tutaj mieszkać, pewnie pracuje. Skąd pan zna pana Caballero? Sprzedał mi informacje o projektach, które opracowywał dla grupy Imperio. Ten drań nam nie zarobił. Nie chcecie zniechęcać, ale jak go skłonisz do mówienia? Wykorzystasz swój w dzień? Nie, twój. Dlatego cię zabrałem. To pan Maximiliano Montes. Co takiego? To właśnie on Nie mówiłaś, że jest staruszkiem To nie ten Nie? Nie Skoro tak, rozumiem Nie mogę dać ci dziecka, więc... Właśnie, skarbie Dlatego musimy wspierać Elenę nie tyle dla niej, ile dla jej niewinnego synka. Boże, dlaczego nie dałeś nam syna? Kochanie, wybacz mi. Tak, panienko, pracowałem w Taurusie do emerytury. Doskonale. W dyrekcji? W pijarze? W administracji? Nie. Spokojnie. Proszę go walnąć w plecy. Zatkało go na widok naszej urody. Nie, bynajmniej. Pracowałem w księgowości, a potem skierowali mnie do archiwum. Co za podli ludzie? To prawda, że przyszliście na kontrolę? Sprawdzamy jakość usług. Czy macie ciepłą wodę, dobre jedzenie? Nie ma tu osoby, której pan szuka. Nie szkodzi. Chodzi mi o panią Marie Lopez, a to popularne nazwisko. Kim jest ten pan na dole? To Maximiliano Montes. To skonale. świetna prezentacja. Gratuluję, ale dlaczego nie zostały uwzględnione zyski przewoźników? Co się stało? Pozwoli szef, że sprawdzę porządek. Przepraszam, moja wina. Zabrakło pani danych? Czasu? Proszę wybaczyć kłopoty domowe. Nie chcę o tym słyszeć. Jesteśmy w pracy, nie w domu. Odrobinę powagi. Jasne? Bądź poważna. Dałaś niekompletny raport, ty się nie wtrącaj. Miałeś sprawdzać jej pracę. Tak jest, szefie, ale załatwcie to między sobą. Czekam na raport. Nie dajesz sobie rady ani w domu, ani tutaj. Teraz już nic nie rozumiem. A ja owszem, pan Montes nie ma nic wspólnego z tym, który mnie oskarżył. Tamten podał fałszywe nazwisko. Już się w tym wszystkim gubię. Każdy podaje się za kogo innego. Co jest? Coś ci się nie podoba? Nie mówię o tobie. Wiesz co będzie trudne? Udowodnienie, że tamten gość został wynajęty, żeby mnie pogrążyć. A znalezienie go? Nawet nie wiemy jak się nazywa. A już myślałem, że zrzucę strój Ewy. Nie ma mowy. Mów jaśniej, nie rozumiem. Przecież tłumaczę. Ewa znalazła nie tego pana Montesa. nie jest pan Montes, który to znaczy, że jest ich dwóch? Tutaj mieszka jeden, ale ten stoi już nad grobem. Tamten był młody. Co ja na to poradzę? Mówię jak było. Dobra, wracaj. Samantha. Samantha? Mówił Plutarko Ramosarieta. Co się stało? Musimy się spotkać. Kiedy i gdzie? Zapisz. Raz popełniłam błąd. Nie wrzesz. Nie zdajesz sobie sprawy z powagi sytuacji. Wystarczy tylko poprawić. Nie dajesz sobie rady ani w domu, ani tutaj. Mówiłem, musisz się zdecydować. Tak dalej być nie może. Zorganizuję się. Nie ma mowy. Decyduj. Co wolisz, rodzinę czy stanowisko? Jest pan pewien, że ojciec nie może mi odebrać praw? Nie ma podstaw, żeby o nie walczyć. Nie musi się pani obawiać. Nie wie pan, jak mi ulżyło. Proszę pamiętać, że nakaz to poważna sprawa. Musi pani przedstawić rzeczowe argumenty, żeby go unieważnić. Doprowadzę sprawę do końca. Nie mogą mi odebrać syna. Muszę wykazać, że jest pani dobrą matką i osobą o nieposzlakowanej opinii. Mój ojciec jest zdolny do wszystkiego, ale będę spokojniejsza, wiedząc, że mam przewagę. Zabieram się do tej sprawy i dam pani jak najszybciej znać. Do zobaczenia. Bardzo dziękuję. Wiedziałam. Bogu dzięki. Lista brakujących dokumentów. Bez nich nie ruszymy. Co opóźni sprawę? Nie, jeśli załatwimy wszystko przez firmę. Powinieneś mieć odpowiedź w ciągu dwóch tygodni. Zakochałeś się na zabój. Czemu tak mówisz? To widać, bo tak ci zależy na ślubie. Nie tylko. Wiesz, ile trzeba kasy w małżeństwie? Zwłaszcza kiedy żenisz się drugi raz z Tą samą osobą. Słucham? Przepraszam. Skojarzyłem nazwisko. Wszyscy wiedzą o Twoim pierwszym podejściu. Tak? Proszę. Przepraszam. Jak tam sprawy domowe? Właśnie wyszedł prawnik, który mi pomoże. Bez obaw. Ojciec nie posunie się do skrajności. Pan go nie zna. Zrobi wszystko, byle tylko dopiąć swego. Czuję, że pan porucznik wkrótce zrozumie, o co tu chodzi. Proszę mi wierzyć. Mam nadzieję. Zapewniam panią. Witamy, proszę za mną. Kelnerka zaraz podejdzie. Najnowszy numer? Tak. Mam przerwę, pozwól. A to co? Patricia Lorca i Santiago Escudero planują ślub. Patricia bywa co wieczór w klubie Santiago. Zapłacisz mi za to. Marcelo, czemu stoisz jak słup? Zapuścisz korzenie. Myślę. O czym? To niesprawiedliwe. Co takiego? Jeśli kobieta pracuje cały dzień, jest wyrodną matką, jeśli robi to ojciec. Jest głową rodziny, która o nią dba. Nigdy tak o tym nie myślałam. Napijemy się kawki, pogawędzimy sobie. Dziękuję Ci bardzo, ale nie mogę. Muszę to oddać i zrobić coś bardzo ważnego. Tak to wymyśliłam. Nie mówiłam ci, bo nie było czasu. Najważniejsze, że ktoś oskarżył Kabajera o handel informacjami. Twój przyjaciel podał się za pracownika Taurusa. Bardzo sprytnie. Jestem już spokojniejszy o pana Montesa. Wydawało mi się, że tak będzie najpewniej. Ewa nie stanowi już zagrożenia. Słucham? Nic. Głośno myślę. Zapłacimy? Znacznie lepiej. Gratuluję. Teraz mamy pełne opracowanie. Tak. Sprawdziłem. Macie do mnie coś jeszcze? Widzę po minach, że coś was gryzie. Tak, mów. Ona powie szefowi. O co chodzi? Składam wymówienie. Od dzisiaj. Co takiego? Nie ośmieliłbym się nachodzić pana, ale moją żonę i mnie bardzo niepokoją kłopoty osobiste Eleny, gdyż rzutują na jej pracę.